Siemka, siemka. Koniec lutego. Pora coś nagrać. Witajcie. O, cześć. Nagrywamy telefonem na jednym ujęciu, także wybaczcie wadliwy głos. Postaram się tak nie trząść. Zapraszamy. Robimy obchód. Robimy obchód, co się nowego wydarzyło. Trawa zielona. Śniegu w tym roku u nas jeszcze nie było, więc można spokojnie sobie jakieś tam prace tutaj prowadzić. Zacznę od tej grządki takiej, o, to jest moje dzieło nowe, grządka podwyższona. No i co? Jest tak, że wykombinowałem trochę takiej ziemi, tak naprawdę kompostu z liści. I ten kompost właśnie tutaj na wierzchu jest. Pod spodem są liście, powinny być liście, zaraz się dogrzebiemy, zobaczymy. Powinny być liście takie zwykłe liście. Pokaż się. O, gdzieś tutaj są. O, są. Jak na złość mało. Liście. Może się już rozłożyły. A pod spodem są zrębki. O, są te liście. Nie oszukuję. Proszę bardzo. I pod spodem są zrębki. Tak to wygląda. Pod zrębkami jest przekopana. O matko, tak teraz wyglądają moje ręce. Pod zrębkami jest przekopana trawa. Mam nadzieję, że ona tutaj nie wyjdzie. Później jest dalsza część tego ogródka. To już było. Tu w zeszłym roku rosły kwiaty z Auchan. One były takie kiepskie. Nie polecam nikomu kupować kwiatów z Auchan. Lepiej chyba zaopatrzyć się w kwiaty u sąsiada. A w Auchan to tak jakoś marnie mi wyszło. Tutaj są, o tu, 4 stanowiska na porzeczkę. Będą w planach jest tak, że to będzie 3 porzeczki czerwone, jedna porzeczka biała i te stanowiska przygotowane tak, że tak naprawdę wyjęta taczka ziemi pod każdą z tych porzeczek. Na dół wsypane są te zrębki, na zrębki do tej dziury ziemia torfowa, żeby wypełnić tą dziurę, i na tą ziemię torfową jeszcze zrębki, tak żeby po prostu te porzeczki były zaściółkowane, żeby nie rosły jakieś tam chwasty i żeby utrzymywało to wilgotność ta ziemia. Odseparowane takie miałem po prostu kostki. Co miałem, to dałem metodą gospodarczą i tyle. Idziemy dalej. No i ogródek. Boże, znowu macham. I ogródek warzywny.
W tym roku było tak, że no oczywiście na jesieni na grubo trawą było przykryte, trawa zmieszana ze zrębkami również. I co? I tak to sobie właśnie tutaj jest. Ta ziemia w tym ogródku warzywnym już nie była przekopana w zeszłym roku. Tu jest taki ogródek permakulturowy się robi. Ona się robi taka fajna, próchnicza. Postaram się tutaj jej trochę sięgnąć. O właśnie tak. I co? I kontynuujemy to dalej, bo to nieźle wyszło. Nie było chwastów, zbiory były dosyć fajne, posypane teraz właśnie, tak jak widać, te białe, to jest taki dolomit, posypany tym dolomitem, żeby to odkwasić, bo zrębka była no niestety z różnych drzew, i liściaste, i iglaste, i wszystko po prostu co miałem, to tam sypię i już. I teraz Wam jeszcze pokażę <clears throat> ten kompost z liści. O właśnie, on tutaj jest. Nie wiem, czy na filmie to wyjdzie, ale on ma taki brunatny kolor. Nie wyjdzie, już widzę, że ten kolor, ten odcień jest troszeczkę inny niż ja tutaj na monitorze, niż ja tutaj go widzę w rzeczywistości. I to jest taka ziemia z liści, kompost. Fajna, ona jest taka puszysta, leciutka. Nie wiem, czy ona jest kwaśna, pewnie kwaśna. To się tego jeszcze dolomitu tutaj dosypie, to się wszystko rozgrabi. Skopię to i to będzie naszykowane pod pomidory. No i tak, o, tak to wygląda. No i ogródek tutaj ten kwiatowy. Też naniosłem takich, co tutaj jest. No jest trawa skoszona, tak jak widzicie. Są zrębki i są jeszcze liście przywiozłem. No to już jest w dużym takim stopniu rozkładu. Tam jest jeszcze ten dolomit. Też tak naprawdę wszystko, co mam, to tutaj sypię. Ten ogródek kwiatowy, tutaj gdzie jest położony ten patyk, to jest zaznaczone miejsce, gdzie na jesieni wsadziłem cebulę lilii. Tutaj rząd jeszcze lilii, a więc przewaga lilii. No i tutaj troszeczkę jeszcze kwiatów się dosadzi i tak naprawdę tą przestrzeń kwiatową tak się zamknie. I już. No i te zrębki jeszcze, o, mamy taki zapas tej zrębki. Zrębka oczywiście to jest taka zrębka działkowa. Jest tak, że działkowcy znoszą te gałęzie w jedno miejsce, potem przychodzi firma z takim urządzeniem, sieka te zrębki i one później są do wykorzystania przez działkowców. Także tak to jest z tymi zrębkami. Nie wszyscy z tego materiału korzystają. Ja mam wrażenie, że na całych działkach to korzysta 2-3 osoby z tych zrębków i tyle zrębek. No to już, to wszystko na tym filmie. Serdecznie Wam dziękuję. I co? I pozdrawiam, wszystkiego dobrego, bo w nowym roku, bo jeszcze się nie widzieliśmy. Na razie, trzymajcie się, hej.